Dzień dobry, zapraszam na zapowiedź Grand Prix Meksyku. No i nie ma tu co wspominać o jakichkolwiek innych wątkach, tylko od razu trzeba przejść do sedna. Wygląda na to, że będziemy mieli, przynajmniej mamy szansę na bardzo, bardzo ciekawą końcówkę Mistrzostw Świata. Po tym, co się stało w Austin, Max Verstappen ma autentyczną szansę na powalczenie o tytuł. To się jeszcze wydawało kompletnie nierealne nie tak dawno temu. Jeszcze parę tygodni temu nikt się tego nie spodziewał. No i głównym powodem tego niespodziewanego zwrotu akcji była postawa Oscara Piastriego w ostatnich wyścigach, czyli jego gwałtowny spadek formy. To był zawodnik, który przez cały sezon utrzymywał najbardziej równą formę i stąd był liderem, znaczy nadal jest liderem klasyfikacji. Jest nim od miesięcy właśnie przez tą równą formę. No i w pierwszych 16 wyścigach tylko dwa razy Oscar Piastri nie stanął na podium, a w ostatnich trzech wyścigach nie udało mu się to ani razu. No i w Austin naprawdę scenariusz całego weekendu ułożył się idealnie zupełnie dla Maxa Verstappena. Najpierw dwa McLareny wpadły na siebie w sprincie i odpadły z wyścigu już na pierwszym zakręcie tak naprawdę. No, byłoby to jeszcze bardziej sensacyjne, gdyby zdarzyło się w wyścigu, no ale nawet taka sytuacja w sprincie no podarowała Maxowi Verstappenowi łatwe zwycięstwo w tym sprincie i nadrobienie cennych punktów. No ale to nie był koniec dobrych wiadomości dla Maxa Verstappena, bo McLareny, zwłaszcza Oscar Piastri, wypadły też bardzo słabo w kwalifikacjach i to umożliwiło Maxowi Verstappenowi łatwą wygraną także w niedzielę. Co najważniejsze, Oscar Piastri był zaledwie piąty. No i to nie była kwestia jakiegoś pecha, tylko po prostu słabego tempa Oscara Piastriego. Przez cały weekend wydawało się, że Oscar Piastri nie najlepiej się czuje ze swoim samochodem. No i to jest coś, co może być problemem dla obu zawodników McLarena w ostatnich wyścigach. Nawet w poprzednim sezonie, w poprzednich sezonach i też w tym zawodnicy McLarena mówią, że ten McLaren to jest samochód, który tak trochę nie jest to samochód, który daje kierowcy największy komfort. No i to nie miało większego znaczenia w momencie, kiedy McLaren miał sporą przewagę. Natomiast teraz ma. Dzięki temu jest naprawdę ciekawie, bo między pierwszym w klasyfikacji Piastrim a trzecim Verstappenem jest w tej chwili 40 punktów różnicy.
No ale z czołowej trójki to zdecydowanie właśnie Verstappen jest w najlepszej formie, no a Piastri wprost przeciwnie. Czyli możemy spodziewać się, że ta różnica będzie się stopniowo zmniejszała. A jest jeszcze całe 5 wyścigów plus 2 sprinty. Co prawda Max Verstappen musiałby praktycznie teraz wszystko wygrywać, no ale to jest Max Verstappen i wygrywanie wszystkiego to jest dokładnie to, z czego on jest znany na świecie. Jest to kierowca, który dzierży rekord wszechczasów pod względem największej ilości wygranych wyścigów z rzędu. No i on już w ostatnich 5 wyścigach 3 razy wygrał i 2 razy był drugi. Czyli wchodzi na ten swój najwyższy poziom. No i na dokładkę wygrał jeszcze jeden sprint. No i to jest właśnie Max Verstappen, on nie potrzebuje dużo, on nie potrzebuje ogromnej przewagi Red Bulla nad McLarenem. Mu wystarczy to, że ma samochód na podobnym poziomie i może seryjnie wygrywać. Przypomnijmy sobie sezon 2022, tam przewaga Red Bulla nad Ferrari nie była jakaś kolosalna. No a po wynikach Verstappena wydawało się, że taka właśnie jest. On właśnie robi taką różnicę. Wystarczy, że będzie blisko McLarena i wtedy geniusz Verstappena przeważy. No ale Red Bull bardzo się poprawił i widać to także w końcu po wynikach Yukiego Tsunody, który w Austin w końcu finiszował tam, gdzie można się spodziewać, że kierowca Red Bulla finiszuje. No i tutaj, zanim powrócę do wątku najważniejszego, to wtrącę ten wątek walki w środku stawki, bo Yuki Tsunoda zajmuje w tej chwili 16. miejsce i ma tylko 13 punktów straty do Nico Hülkenberga, który jest teraz na 9. miejscu. Więc to jest też będzie bardzo ciekawa walka w ostatnich wyścigach. No i jeszcze jedna ciekawa walka to będzie walka o drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, gdzie Red Bull, Ferrari i Mercedes są bardzo blisko siebie. No ale wracając do walki o Mistrzostwo Świata, no bo w tej chwili ten temat naprawdę wychodzi na pierwszy plan i to nie na siłę, tylko autentycznie zaczyna to być bardzo fascynujące, czego nie można było dotychczas powiedzieć o tym sezonie. Co prawda nie jest tak, że jest zupełnie super, ponieważ wyścig w Austin, czyli to na torze, na którym wyprzedzanie jest stosunkowo łatwe, no był taki, że tego wyprzedzania tam prawie w ogóle nie było. Była ciekawa walka Norrisa z Charlesem Leclerciem. No ale poza tym tak naprawdę kierowcy jechali jeden za drugim i większość ciekawych rzeczy się dokonała na pierwszych okrążeniach, a nawet na pierwszych zakrętach. No ale wracając do szans Verstappena, no to trzeba też spojrzeć na formę Oscara Piastriego i zastanowić się, co tak naprawdę się dzieje. No jak spojrzymy sobie na zeszły sezon, to zobaczymy, że ta forma Oscara Piastriego w tych ostatnich wyścigach także nie była specjalnie dobra. No i teraz, kiedy McLaren stracił tą swoją przewagę, może być podobnie.
Ważną częścią przewagi McLarena było to, że lepiej dba o opony niż konkurencja. No ale w Austin widzieliśmy, że prawie wszyscy byli w stanie pojechać na jeden pit stop, w tym jeden stint jadąc na miękkiej oponie. Czyli to pokazuje, że wszystkie teamy mocno popracowały nad tym i to zużycie opon to nie jest już taka przewaga, którą ma McLaren, jak to było w pierwszej części sezonu. No więc wszystko się trochę sprzysięgło przeciwko kierowcom McLarena i oni są teraz pod ogromną presją, bo jeśli przegrają to mistrzostwo, to to będzie jednak ogromna porażka, bo w pewnym momencie mieli taką przewagę, że wydawało się zupełnie niemożliwe, żeby mistrzostwo zdobył ktoś inny niż kierowcy McLarena. No więc to jest ogromna presja na nich. Z kolei Max Verstappen przystępuje do tej ostatniej rozgrywki w sezonie z zupełnie innym podejściem. On ma ogromną przewagę psychologiczną, bo on w pewnym momencie już odpuścił sobie ten sezon. No i teraz nagle dostał szansę. No i teraz przystępuje do tej walki właśnie bez presji, tylko z taką dużą świeżością. No i po prostu chce tego mistrzostwa, nie ma nic do stracenia i ma przekonanie, że jest w stanie wygrywać wyścigi, podczas gdy z tym przekonaniem w przypadku kierowców McLarena jest na pewno znacznie gorzej, bo Oscar Piastri na pewno czuje, że to mistrzostwo wymyka mu się z rąk. No i teoretycznie on ma przewagę i wszystko zależy od niego, ale praktycznie jest tak, że on doskonale wie, że jego samochód już nie jest rozwijany i że on jest może nie na straconej pozycji, ale na tej uprzywilejowanej pozycji jest właśnie Max Verstappen. Poza tym mamy w F1 aferę taśmową. Raczej małą aferkę. Chodzi o to, o taśmę, którą mechanicy Red Bulla zerwali, którą McLaren przyklejał na bandę w miejscu, gdzie, by oznaczyć miejsce, z którego miał startować Lando Norris. No i to jest taki bardziej zabawny niż poważny incydent, ale on pokazuje, że mechanicy Red Bulla już weszli w ten mindset walki bezpardonowej o Mistrzostwo Świata. Jeszcze jedną rzeczą, która będzie miała w tej walce znaczenie, to są oczywiście Mercedes i Ferrari, kierowcy tych zespołów. Oni pokazują, że są w stanie odbierać punkty McLarenom. Pokazywał to wcześniej Mercedes, pokazało to Ferrari teraz w Austin i ja o Ferrari już nie będę nic mówił przed Meksykiem, bo ostatnio w ogóle nie trafiam z przewidywaniami. Jeśli chodzi o ten zespół, no na moje usprawiedliwienie mogę tylko powiedzieć, że nie wiem, czy oni sami wiedzą, mają jakieś konkretne przeczucie, jak wypadną w Meksyku, to u nich jest tak, że nie tylko nie wiadomo, jak wypadną w kolejny weekend, ale nawet w kolejny dzień weekendu.
W Singapurze zaczęli bardzo dobrze, skończyli fatalnie. W Austin było zupełnie odwrotnie. Po pierwszych treningach wydawało się, że w ogóle to będzie najgorszy weekend Ferrari w sezonie, a tymczasem w wyścigu byli bardzo mocni. No i warto przypomnieć, że w Meksyku rok temu Ferrari wygrało dzięki Carlosowi Sainzowi. No i to jak dotąd jest ich ostatnia wygrana w Formule 1. Verstappenowi oczywiście w zeszłym roku poszło bardzo źle z powodu incydentów z Lando Norrisem i niebezpiecznych manewrów, za które został ukarany, co skutecznie wykluczyło go z walki o dobre miejsce w tym wyścigu. No natomiast bardziej chyba należy pamiętać niż to ten zeszłoroczny wyścig, poprzednie wyścigi w Meksyku, bo Max Verstappen wygrywał tutaj aż 5 razy. No i na pewno w tym roku przystąpi do wyścigu z znacznie bardziej spokojną głową niż to było w zeszłym roku. Natomiast jeśli chodzi o McLarena, to on ostatni raz triumfował w Meksyku w 1989 roku, kiedy mur berliński jeszcze stał nienaruszony.